Witam. Po tej stronie Świstak. Na przykładzie pary walutowej Nowozelandczyk w stosunku do Kanadyjczyka na interwale H4 chciałem pokazać, jak chcę rozegrać ten ruch dla mnie wzrostowy jako kontynuacja tego ruchu wzrostowego. Ale najpierw informacja o ryzyku.
Zaznaczam, że nie namawiam nikogo do inwestowania na giełdzie, ani do zakupu czegokolwiek związanego z jakąkolwiek giełdą i z jakimkolwiek inwestowaniem. Inwestowanie to duże ryzyko utraty kapitału. Musisz pamiętać, że większość inwestorów notuje straty na kontach. Statystyki podają, że jest to od 70 do 91% inwestorów. Materiały prezentowane tutaj są tylko poglądowe i w celach edukacyjnych. Prezentuję tylko i wyłącznie mój sposób myślenia i nie musisz się z nim zgadzać. Każda decyzja przez Ciebie podjęta jest tylko i wyłącznie Twoją decyzją i nie możesz obciążać mnie konsekwencją Twoich wyborów.
Jak widzimy, mamy tutaj płaskiego Kinjuna, mamy na wzrostu ustawionego Tenkana. Mam nadzieję, że będzie za chwileczkę złoty krzyż i na niego chciałbym poczekać. Mamy tutaj opory, które nam się pojawiły, wynikające na pewno z wcześniejszych jakichś oporów. Ja rozpatruję zazwyczaj opory, które się pojawiają pomiędzy płaskimi kinjunami. Tutaj mamy 3 razy płaskiego kinjuna. Poprowadzimy sobie prostokąt w tej strefie. O, jak widzimy, tutaj mamy płaskie kinjuny i proszę bardzo, to są opory, które tutaj napotkała cena. W tej chwili też mamy w strefie oporowej cenę, ale to mamy koniec tygodnia, więc mogę sobie spokojnie poczekać do przyszłego i zobaczymy, jak sytuacja nam się będzie rozwijała. Mieliśmy też tutaj opory, jak widać, i ja uważam, że to właśnie też jest wynikiem tego, że były płaskie kinjuny. Proszę bardzo. Mamy tu płaski kinjun, tutaj dosyć długi płaski kinjun. Jak najbardziej to jest opór. Mamy też opór w postaci tutaj, no i sprawdźmy, do czego on nam pasuje. Proszę bardzo, w tym miejscu są płaskie kinjuny i proszę bardzo. Ja w taki sposób szukam oporów, które mogą mi przeszkodzić na trasie ceny do moich zasięgów. Ustawię sobie teraz świstaka. Tutaj opór, który był, dokładnie się zbiega z moim zasięgiem 161,8 i do tego zasięgu będę grał. Czy cena pójdzie wyżej? To zobaczymy.
Może być to opór na tyle duży, że tutaj będzie korekta i dopiero ruch w górę. Równie dobrze może to nie być duży opór i będzie delikatna korekta i kontynuacja w górę. Najpierw gram do zasięgu 161,8. Jeżeli zostanie przebity ten szczyt, będę grał do poziomu 261,8. Na wyższym interwale mam fałszywe przebicie Kinjuna, więc to mnie napawa nadzieją, że jednak ruch wzrostowy będzie kontynuowany. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Posprawdzam jeszcze opory, bo tutaj mam 161, który widzieliśmy, był oporem. No i tutaj mamy 261, a tutaj są jakieś wcześniejsze korekty ceny i opory przy wzrostach, więc zobaczmy, o co chodzi. Mam płaskiego znowu Kinjuna, jak widzę. To było na tym szczycie. Tutaj mam płaskiego Kinjuna, tutaj mam płaskiego Kinjuna i tutaj mam płaskiego Kinjuna. Mamy tutaj opór Kinjuna Tenkana, które były płaskie, które jest wynikiem oporowania też w tym miejscu ceny. Tutaj płaskiego Kinjuna, który wcześniej też pokazywał nam opory. No i proszę bardzo, jak widzimy, te opory, czy ta strefa oporów jest dokładnie na trasie do poziomu 261,8. No, czy tam cena dojdzie, no to zobaczymy. Na razie, tak jak powiedziałem, rozgrywam cenę do 161,8. No ale tydzień dopiero się zacznie za 3 dni i zobaczymy, co nam przyniesie. Witam w drugiej części i jak widzimy, cena najpierw doszła, tak jak zamierzałem rozegrać, do poziomu 161,8. Nie było zbyt dużego oporu na tych szczytach i cena poszła wyżej. Odbiła się od tego oporu, który wcześniej wyznaczyłem, troszeczkę się konsolidowała, a następnie doszła do poziomu 261,8. Jak widzimy, mieliśmy złoty krzyż, który mi pozwolił ocenić bardziej sytuację i napawał mnie nadzieją, że jednak cena dojdzie do zasięgów, które ja chciałem wcześniej osiągnąć, najpierw 161,8, a następnie powiedziałem po ładnym przebiciu i wybiciu punktu mojego B, ruch do poziomu 261,8. Zerkniemy sobie na interwał niżej i jak widzimy na H1 dokładnie cena oporowa jest to dosyć bardziej widoczne.
A na D1, proszę bardzo, jest opór uznany, przebity i ruch w górę. Cel osiągnięty i jest ok. Dziękuję i życzę powodzenia.